Nowy rok, nowe paczki, niespodzianki i słuchajcie, nowa zmiana, ale bardzo zła, bo teraz zamiast w takich kartonach dostajemy w zwykłych foliówkach paczki. Niezbyt dobra zmiana, no bo to jednak ma być w jakikolwiek sposób eko. W środku kasza perłowa jęczmienna otwarta, ale to nic. Są również śledzie, szynka z piersi w takim po prostu flaku, boczek, gdzie my nie jemy mięsa, ale zjemy to w tostach. Jakaś mega sztuczne ciasto z nadzieniem o smaku moreli, bardzo dziwne, oraz rzodkiewki. Czy można z tego zrobić śniadanie? Można nawet, powiedzmy, że niedobry obiad, <laughs> ale my zabieramy się właśnie za zrobienie czegoś dobrego. Kupiliśmy jeszcze kilka składników, żeby to śniadanie jednak wyszło smacznie. I tak wygląda nasze śniadanie, czyli wykorzystanie boczku. Mamy tutaj jeszcze sos czosnkowy, gdyż ja jestem chora. Tutaj herbatki, a tutaj mamy jeszcze pomidorki, co by było trochę warzyw. I one też są z promocji, więc wpisują się tutaj po prostu w klimat taniego gotowania. I słuchajcie, z ciastem pojechaliśmy do mojej babci i wzięliśmy tam też mamę, zjedliśmy. No, takie wiecie, ciasto sztuczne, nie kupiłabym go i w ogóle te wczorajsze przesyłki, ta wczorajsza siatka jest taka niezdrowa, te szyny, jakieś ciasta, no mega dziwna. Natomiast później udało mi się pierwszy raz dorwać paczkę, dużą paczkę z naszej takiej kawiarnią, restauracją, śniadaniowni, do której kiedyś chodziliśmy, teraz już nie chodzimy. I to miała być duża paczka za 16 zł. No i zazwyczaj te paczki, jak mówi się cenę, to jest takie wow, że to tak obfituje w dobrodziejstwo. Natomiast kiedy wracałam do samochodu z tą dużą paczką, no to byłam trochę w szoku. <laughs> Są dwie rzeczy. Oczywiście no ciasta w restauracjach, w kawiarniach są drogie, no ale trochę beka. I słuchajcie, jest takie ciasto, taka jakby tarta. No fajne, ale Boże, ile można z tymi <laughs> ciastami. Jeszcze wiecie, fajniej by było, jakby te ciasta były na przykład 3 kawałki różne, no ale nie możemy też mieć wpływu na to, co się marnuje. Taka wypasiona kanapeczka. No to akurat bardzo zacne. Tu jest jakieś jajko, chyba nie ma żadnego mięsa, więc Idealnie. Już wiem, że po prostu z żadnych stacji paliw nie można brać jedzenia, jeżeli chce się, żeby to było obfite i tanie. No i na pewno nie z tej kawiarni. Ale jeżeli o obfitości mowa, no to oczywiście nie ma filmu z paczek bez jednej paczki z piekarni. No i to jest obfitość, to jest po prostu cudo. Ja jeszcze nie sprawdzałam, co tu jest, więc zaraz Wam powiem. I sama też zobaczę. Są dwie ciapaty?
Ciabaty.
Ciabaty?
Ciabata.
Ciabaty. I jest tutaj, o, wspaniale, jedna drożdżóweczka z budyniem. Jest nawet bułka tarta. My nie używamy, ale może zaczniemy. Jest miliard malutkich bułeczek i dwie wielkie. To może sobie zamrozimy i zrobimy w tym kanapki na wyjazd. Bułki są dobrym pomysłem. I tu jeszcze takie malutkie. Milion malutkich bułeczek. I słuchajcie, dwa chleby. Chleby kwadratowe, więc idealne do tostów. I jeden chleb trójkątny. Wszystkie właśnie takie lepsze, droższe, smaczniejsze, więc ekstra. No i przed chwilą jeszcze odebraliśmy jedną paczkę z Carrefoura. Dzisiaj tak wszystko naraz, żeby wiedzieć, co mamy i żeby z tego gotować. Dajcie znać, jak wolicie. Czy wolicie, żebym na przykład przez 3 dni kupowała różne rzeczy i gotowała jednego dnia z tego, co jest, drugiego dnia z tego, co jest i trzeciego dnia z tego, co jest i dokupywała rzeczy? Czy jednego dnia taki po prostu boom, taki zastrzyk tych rzeczy i wtedy kombinowała. Także jestem ciekawa. No i teraz właśnie jest ta paczka. Poprosiłam panią, żeby była wege, ale oczywiście taka nie jest. I nie rozumiem tego, dlaczego dają to w siatkach. Natomiast jest bakłażan, bardzo ładny, wygląda, że wytrzyma jeszcze kilka dni. Jest cappuccino, które ma termin do jutra. Także ja jutro chyba nie wypiję kawy, tylko wypiję to. Dobra. O! Schab ze świniobicia! Jest, tęskniliśmy. Będzie z majonezikiem, dobrze. I on jest do... O, do 6, no to w ogóle kanapki na wyjazd. Och, dobra, dobra. I słuchajcie, mamy też maślankę truskawkową. Ona jest do jutrza. Natomiast moglibyśmy, ty pewnie byś mógł ją wypić po prostu, ale nie, no coś z niej ugotujemy, żeby było ciekawie. No i słuchajcie, kolejne ciasto, taka rolada. Słodki poczęstunek rolada śmietankowa do dzisiaj. No, ja mam już dosyć ciast. Jesteśmy świeżo po świętach, więc jest ostra beka, no ale dobrze, wykorzystamy. Na obiad chcemy wykorzystać kaszę, rzodkiewkę i może jeszcze coś, ale pojechaliśmy teraz na takie zakupy dopełniające i Piotr ma pomysł na obiad, więc to on się za niego zabiera. Zapraszamy!
Ale jest już tutaj ścierana rzodkiewa na sałatkę. Ja w ogóle lubię rzodkiewkę białą, ale nigdy nie kupuję, ta jest w ogóle obrzydliwa. Ale te są całkiem ładne, więc mam nadzieję, że będzie pyszny obiad.
Dzień dobry Państwu. Przyrządziłem dzisiaj kaszę z grzybami, łososiem i do tego surówka z rzodkiewki białej.
No, wygląda jak żygi albo karma dla psa, <laughs> ale na pewno jest dobre, pięknie pachnie.
Tak.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Wygląda już bardzo staro, prawda? Jakbym dostała taki, to byłoby mi przykro.
O.
No, dziwne.
Dobre.
Staromodne. Nie jest nowoczesne. Witamy serdecznie w drugim dniu i dzisiaj <coughs> będziemy wykorzystywać maślankę i zrobimy pancake'i. Może uda nam się wykorzystać również inne produkty, ale na śniadanie pewnie nie.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Tak wygląda nasze śniadanie. Zobaczcie, torcik pancake'owy ze skyrem oraz z dżemem tym świątecznym, a tutaj po prostu w chińskiej porcelanie jest kawa i kawa bezkofeinowa. Wczoraj tego nie doczytałam, a już byśmy wczoraj ją wypili, ale proszę test. No, niedobre. <laughs> Wróciliśmy z roboty i Piotr właśnie przygotowuje nam obiad, no z roślinnych przestrzeni.
Z roboty. <laughs> Tak, ale to tak...
A co to jest przyjemność?
<laughs> Robota to taka nieprzyjemna, a roślinne są fajne. <laughs>
No tak, tak, ale wymagające.
Z roboty ja żonie tutaj ogóreczki, <laughs> śledzie robię.
Jezu! No właśnie, bo mamy dzisiaj śledzia i słuchajcie, takiego ohydnego trochę. Takiego. Moja mama i moja babcia, obydwie, nie wiem, jakąś mają cudowną recepturę. Nieważne czy u babci, czy u mamy, dwie robią przepyszne śledzie z ziemniaczkami. I dzisiaj to trochę podrabiamy. Oczywiście, że nie wyjdzie.
Tak, ale mamy spirę.
Tak. A słuchajcie, jeszcze chciałabym wam powiedzieć o tej kawie. Była ohydna. Ja nie piłam chyba gorszej kawy. To był taki budyń, sam cukier, fuj, nie pijcie tego. I proszę, wykorzystanie śledzi. Jak się patrzy, tutaj jeszcze ogóreczki, bo oczywiście na naszym talerzu zawsze muszą być warzywa. Słuchajcie, takie wypasione tosty. Tutaj jest ten boczek z paczek niespodzianek. Nie miałam sera, więc dodałam takie Metę, jakieś tutaj szpinaki, jakąś starą paprykę i starą cebulę i się nie mogę doczekać, aż to zjem. No dzień dobry w kolejnym dniu.
Dzień dobry.
My jeszcze zaspani, ale szykujemy się na urlopix. Piotr właśnie przygotowuje kanapki z pieczywa z niespodzianek. Ja tutaj też ogarniam lodówkę. Tutaj już mamy karton z rzeczami, które weźmiemy. Także życie w Madrycie z niemarnowaniem jedzenia.
Jak w Madrycie.
Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire.
I słuchajcie, wałowa na drogę zrobiona, tutaj magia świąt, czyli cała micha pierników oraz pomarańcze, woda gazowana, tutaj jakaś po prostu bułka słodka oraz wypasione bułki na drogę.
Patrzcie na to, paka jak dla osób potrzebujących, ale to my jesteśmy dzisiaj potrzebującymi i sami siebie dzisiaj zafundowaliśmy.
Ogólnie wyjeżdżamy w piątek i jedziemy 8 godzin, więc będziemy późno, bo będziemy jechać pewnie dłużej, bo będziemy się zatrzymywać. Jutro jest Trzech Króli, więc jest wolne i niehandlowe. I niedziela też jest niehandlowa, więc musimy mieć jedzenia. Może jeszcze uda nam się gdzieś tam zajechać, ale ogólnie jest beka. A najpierw jedziemy do Falsztyna, a tam jest kuchnia i tam staramy się gotować sami, bo tam jest tak pięknie, że aż szkoda chodzić do restauracji, ale to Wam jeszcze pokażemy w tym odcinku. Ale jeszcze jedno, wydaje mi się ogólnie, że nie starczy nam tej wałówy na całą drogę, bo Piotr mówi, że on już zje, a w samochodzie on nigdy nie chciał jeść, a teraz cwaniaczek zje. A tak to zawsze trzeba było wyrzucać, więc ja ostatnio już w ogóle nie robiłam, miałam wywalone. Natomiast jeżeli jedzie się pociągiem, to ja wsiadając do pociągu już od razu kanapeczka. To tak wlatuje wtedy pycha.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby, Let's not get
I jesteśmy już od wczoraj na miejscu. Wczoraj jedliśmy jakieś tylko takie przekąseczki, więc dzisiaj zabieramy się za prawdziwe śniadanie. Okazuje się, że ten foodbook będzie z paczek niespodzianek, ale również z takich produktów, które zabraliśmy od siebie z domu, co też jest niespodzianką, bo nie do końca pamiętam, co mamy. Także zapraszam na kolejne dni z nami. Dobra, i myślę sobie, że dzisiaj zrobimy burratę na szpinaku z łososiem.
ahead of my time.
To jest taki talerz, jak jedzą wegetarianie, jak myślą mięsożercy. Proszę bardzo, pyszne, pożywne, zielone.
Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh,
Przywiozłem swoją wodę z Elbląga, góry na Podhale.
Gazowaną. Brawo. No i słuchajcie, robimy właśnie kawkę. W tamtym roku była kawiarka i kochaliśmy kawiarkę i dzięki właśnie temu miejscu kupiliśmy sobie kawiarkę. A teraz właśnie będzie moment, w którym będziemy robić sobie kawę z ekspresu.
A, ja robiłem i... Ja już wiem, pokażę.
A jak, gdzie ty robiłeś?
W szkole.
Aha, uczyli cię robić w szkole kucharza kawę?
Mhm. Tak.
oh. Baby, you give
Nie wiemy, o co chodzi, ale wlaliśmy kawę, a dostaliśmy kawę z mlekiem. Magiczny sprzęt.
me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
A do kawki takie cudowne pianki. To jest coś takiego. Kupiliśmy to w Action. I po jednej do kawki pycha. Ostatnio widziałam takiego śmiesznego mema, że nie, oczywiście, że nie słodzę kawy, ale jedzenie całego ciasta, całej blachy naraz do kawy musi wlecieć, więc to jest bardzo zabawne. Ja na przykład nie muszę jeść słodyczy do kawy, ale jak piję czarną, to właśnie wtedy wiem, że nie chcę słodyczy, ale jak piję z mleczkiem jakoś tam, to chcę słodyczy. Kocham słodycze.
Powiem wam, że kawa jest z tego ekspresu dobra.
Ale trochę trzeba się przy nim narobić. W sensie ja jeszcze nie mam takiej umiejętności i takiego drygu do robienia kawy w ekspresie. Myślę, że jakbym miał na dłużej w domu, to już by był obcykany, a tak to niestety wszystko mi wypadało z rąk.
Czas na obiad. Dzisiaj u nas makaron z tofu, z mascarpone i ze szpinakiem. My tego szpinaku teraz jemy mnóstwo. Zawsze Wam to polecam w foodbookach. Kupujcie wielki szpinak. Można z nim robić koktajle, można z niego robić makaron, różne rzeczy, kłaść na kanapki jako sałatę, a dzięki temu jest zdrowiej, mamy więcej zieleniny, więc bardzo dobry sposób. My dzięki temu wykorzystujemy teraz bardzo dużo szpinaku, jak też możecie to widzieć na co dzień w naszych filmach.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me
No porcja jest chyba na 3 dni, ale wygląda mega dobrze, pachnie wspaniale.
No.
Poradziłeś sobie świetnie.
Dziękuję, zaraz ocenisz, jak smakuje.
ice and fire. You're channeling.
Ostatni posiłek w tym odcinku. Słuchajcie, jakiś stary jogurt, który jutro kończy datę ważności. On jest z Aldi, raz Aldi, zawsze Aldi, pamiętamy tę zasadę. Bardzo dobry, to jest taka, wiecie, kasza manna ze śliwkowym dżemem. Lepiej zrobić sobie samemu, no ale wiadomo, różnie bywa. Jeżeli się nie najem, to jeszcze zostało mi trochę, bardzo dużo obiadu, a tutaj już ucieka, już ucieka Bobasek, który ma kulki z mlekiem. <laughs> Tak by się prezentował ten tydzień, a właściwie te kilka dni. Ja tymczasem was ściskam serdecznie, pozdrawiam, do zobaczenia już bardzo niedługo. Pa!